Hej widzowie, z tej strony Vicobel, a w dzisiejszym odcinku chciałbym trochę sobie pogadać, więc jeśli chcesz, to zostaw suba i oceń film, a ja w tym czasie powiem kilka ogłoszeń parafialnych. Więc z nowym rokiem, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, jednym z moich postanowień jest powrót do YouTube'a i bycie w miarę regularnym. I mogę od razu powiedzieć, że nad powrotem myślałem od dawna, więc nie jest to taka chwilowa zachcianka do nagrywania, która skończy się na przykład za tydzień. I też od razu powiem, żeby osoby, którym wyślę link tego linka po prostu na Discordzie, żeby się po prostu nie wkurzały, bo nie chodzi mi tutaj w tym filmie bardzo, za bardzo o suby i tak dalej, bo to z czasem w sumie samo przyjdzie, a chodzi mi bardziej o prostą informację, co będę nagrywał, ile w tygodniu będzie filmów, problemy, które mogą się zdarzyć podczas, podczas nagrywania tych filmów i jaki jest ogólnie mój cel w tym wszystkim, więc po kolei nagrywać będę różne gry, od gier z teletubisiami do jakichś horrorów. Jest to spowodowane, jest to spowodowane tym, powracając do problemów, które mogą się zdarzyć w tym filmie, jest to spowodowane tym po prostu, że większość moich kanałów, które miałem, kończyły się głównie przez to, że były oparte na jednej tematyce i po prostu nie miałem pomysłu, to przestawałem grać w tą grę, tym razem też się kanał zamykał, a na tym kanale po prostu będą różne gry, tak samo jak mówiłem o Teletubisie do, holo-, do horrorów. Dalej opowiadając, ile będę robił filmów w tygodniu, to będą to co najmniej dwa filmy, a ile maksymalnie, no nie jestem w stanie określić. Dlaczego, już tłumaczę. Odpowiadając na trzecie pytanie, czyli jakie problemy z filmami i YouTube'em, no i tutaj naradzają się problemy, z mo-, na które nie mam w sumie wpływu tak naprawdę. Pierwszym problemem jest mój internet, a bardziej jego prędkość. O co chodzi? E, ha, nieraz przede wszystkim y, mój internet po prostu przy wrzuceniu dziewięćdziesiąt procent filmu wywala i przez to zazwyczaj poszedł jakiś błąd i musiałem od nowa wrzucać film. Nie byłoby z tym większych problemów, gdyby nie to, że dwudziestominutowy film potrafi mi się wrzucać co najmniej dwie i pół godziny, co jest w ogóle insane liczbą, jak na to ile moim kolegom się wrzucają, to jest w ogóle jeszcze lepsze. Y, a tym bardziej, że no w sumie sami rozumiecie. Żeby wyrazić się jaśniej, do tego jeszcze dochodzi montowanie plus robienie jakichś miniaturek, więc przekaz w tych filmach jest taki, że nie zawsze będzie ten film i nie zawsze będzie on wrzucony dniem, bo na przykład sobie mogę na noc zostawić, żeby mi się film wrzucił jakiś dłuższy i może być tak, że się film na przykład pojawi o trzeciej w nocy, ale będę się starał wtedy planować te filmy i tutaj powracamy do problemu, że filmu może w sumie nie być. I w sumie dokończając, czyli jaki jest ten cel, to jest to osiągnięcie tam chyba tysiąca subów, z tego co pamiętam, dla niektórych to jest tak naprawdę mała liczba i tak dalej, ale w sumie dla mnie to jest bardzo spoko liczba. I to już jest chyba w sumie tyle, jeśli chodzi o ten film, bo chodziło mi o to, żeby taka informacja była.
I trafiła do was film, więc ten film nie polega na tym, żeby tutaj każdy go obejrzał, a po prostu żeby był i żeby była taka informacja. I ogólnie, jeśli będzie wszystko dobrze, to się powinno pojawić pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, minutę po północy, a ja już nie zwracam uwagi i cześć.